Cześć, Marcin Kopczyński, Rewizja.net. Wyobraź sobie, że z dnia na dzień tracisz domenę, na której funkcjonuje Twój sklep internetowy, strona firmowa czy blog. Tracisz przez to wszystkie środki, które zainwestowałeś w promocję tego adresu, w pozycjonowanie. Nieaktualne stają się też wszystkie materiały reklamowe, na których umieściłeś ten adres. Wizytówki, papiery firmowe, teczki, naklejki, cokolwiek, co już powstało. Tego typu sytuacje wcale nie są rzadkością. Pozwól, że przybliżę Ci, dlaczego tak może się stać. Na początek zastanów się, czy sam rejestrowałeś własną domenę, czy robił to ktoś za Ciebie. Jeżeli rejestrowałeś ją samodzielnie, to zapewne zarejestrowałeś ją na własne dane. Jeżeli jednak robił to ktoś w Twoim imieniu, a takie sytuacje są bardzo częste, przynajmniej według naszych klientów, że to albo rejestruje pracownik, kolega lub po prostu firma, która wykonuje na Twoje zlecenie stronę, sklep czy inny system. I pytanie, czy upewniłeś się, czy ta domena została zarejestrowana na Twoje dane, czy na dane tego, kto to robił. Pozwól, że przedstawię Ci trzy sytuacje, w których ten problem stał się naprawdę poważnym problemem. Freelancer znika, czyli osoba, która zarejestrowała domenę w Twoim imieniu i co gorsza, na swoje dane, znika. Znika, czyli nie mamy z nim jakiegokolwiek kontaktu, a domena wygasła. Nie możemy ani jej przedłużyć, ani próbować jej odzyskać, bo nawet nie wiemy, do kogo dostarczyć pismo. Taka sytuacja miała miejsce w przypadku jednego z naszych klientów. Nie dopilnował tego, na kogo została zarejestrowana domena i w ten sposób ją stracił. Domena była w okresie 30-dniowego wygasania. Jest to okres w przypadku domen pl, w którym tylko poprzedni właściciel, tak naprawdę bieżący właściciel domeny, może ją przedłużyć. Nie może zrobić tego nikt inny. W tym czasie nie da się też wykupić opcji na domenę, czyli pierwszeństwa w jej zakupie po tym okresie karencji 30 dni. Dlatego trafiała na wolny rynek i każdy mógł ją kupić. W naszym przypadku niestety skończyło się to zmianą domeny przez klienta, dlatego że nie mógł czekać 30 dni i zawiesić swojej działalności online na cały miesiąc. Drugi przypadek to żona przestaje być żoną, mąż mężem, kolega kolegą, a wspólnik przestaje być wspólnikiem. I wtedy zaczynają się schody. Taka domena najczęściej staje się, mówiąc wprost, zakładnikiem. Trzeci przypadek jest bardzo podobny do poprzedniego, ale zdarza się niestety częściej. Mowa o sytuacji, w której firma, która wykonała nam stronę firmową, sklep, świadczy nam również inne usługi i w pewnym momencie przestajemy z nich korzystać. Wypowiadamy umowę i wtedy okazuje się, że domena została zarejestrowana nie na nas, ale na dane firmy. I tutaj zaczyna się problem, dlatego że firma ta potrafi, co jest bardzo złą i negatywną praktyką rynkową, windować cenę takiej usługi. Zdarzyło się to kilkukrotnie wśród naszych klientów, Na szczęście po interwencji prawników zmieniono zdanie i oddano te domeny. Lepiej przygotować się zawczasu i sprawdzić, na kogo została zarejestrowana domena. Przejdźmy teraz do konkretów, w jaki sposób możesz sprawdzić, kto jest właścicielem Twojej domeny. Przyjmijmy, że mówimy o domenie pl, czyli twoja domena.pl. Własność domeny bardzo często porównuję do własności samochodu. Dlaczego? Dlatego, że mamy państwowy, krajowy rejestr właścicieli domen pl. Analogicznie jak to jest w przypadku samochodów. Ten rejestr jest publiczny. Możesz go sprawdzić pod adresem whois.pl. Ten adres znajdziesz również w opisie filmu. Na stronie whois możemy podać naszą domenę pl, potwierdzić, że nie jesteśmy botem i wyszukać w bazie whois. Natychmiast otrzymujemy wynik z informacją, kiedy została utworzona domena, kiedy ostatnio została zmodyfikowana, kiedy kończy się jej okres, na jakie nazwy serwerów kieruje oraz kto jest abonentem. W tym przypadku jest to firma Rewizja.net, typ abonenta organizacja. I ten typ abonenta ma znaczenie, gdyż tylko typ abonenta organizacja będzie wyświetlał się w tym miejscu. Jeżeli będzie to osoba fizyczna, czyli nie firma, to nie uzyskamy tych informacji. Podam taki przykład. W tym przypadku otrzymamy wyłącznie informację dane niedostępne, czyli nie zarejestrowała tego firma i w związku z ochroną danych osobowych nie zobaczymy tych danych. Kiedyś były one publicznie dostępne, od czasu wprowadzenia RODO w naszym kraju te dane są ukryte na stałe i my jako osoby postronne nie mamy możliwości uzyskania informacji na ten temat. Okazało się, że domena nie jest na Twoje dane? Spokojnie. Niekoniecznie musi to oznaczać złą wolę firmy bądź osoby, która wykonywała to na Twoją prośbę. Warto na spokojnie zwrócić się do niej z prośbą o przekazanie Ci praw do tej konkretnej domeny. Najczęściej tego typu sytuacje mają miejsce, kiedy rejestracja następuje w pośpiechu, bądź formularze rejestracji są na tyle zawiłe, że nie każdy wie, że może podać inne dane rejestrującego niż płatnika bądź opiekuna technicznego. Dlatego nie reaguj od razu nerwowo, gdy okaże się, że firma, która wykonała to na Twoje polecenie, zarejestrowała domenę na swoje dane. Może się to zdarzyć z przypadku, z błędu pracownika. Jak zmienić właściciela domeny i ile taka operacja kosztuje? Na szczęście ta operacja jest w pełni darmowa. W zależności od operatora, u którego zarejestrowaliśmy tą domenę, proces ten może wyglądać inaczej. U niektórych wystarczy wyłącznie wypełnienie kilku formularzy elektronicznych, zaś u niektórych niestety trzeba to wypełnić papierowo, zeskanować, wysłać skan, bądź wysłać to tradycyjną pocztą kurierem i wtedy ten czas przeciąga się. Niemniej ten proces jest prosty i polega na wypełnieniu przez obie strony odpowiednich formularzy. Ktoś inny kupił moją domenę. Czy mogę ją odzyskać? Z takim zapytaniem czasami zgłaszają się do nas klienci. I tutaj niestety nie mamy dobrej informacji. Dlatego, że jeżeli ktoś inny posiadał opcję na domenę, która wygasła, opcję, czyli pierwszeństwo w jej rejestracji, tak jak już wcześniej wspominałem, to niestety nie mamy łatwego sposobu na jej odzyskanie. Ta osoba może ją zarejestrować. Jeżeli takiej opcji nie było, a domena na przykład jest w okresie wygasania albo już wygasła i ktoś inny ją kupił, ta domena najpewniej albo została kupiona przez firmę zajmującą się pozycjonowaniem po to, aby postawić na niej serwis, z którego będą mogli linkować do siebie, albo kupił ją ktoś, kto chce na tym tylko zarobić i wystawi ją automatycznie na giełdzie domen, takiej jak na przykład aftermarket.pl, link do którego zostawię w opisie. W takiej sytuacji mamy trzy wyjścia. Żadne nie jest proste ani przyjemne. Pierwszym jest próba kontaktu z aktualnym właścicielem w celu jej odkupienia. Nie zawsze jest to możliwe i bardzo rzadko jest to tanie. Druga sytuacja to po prostu zmiana domeny. Trzecim, ostatnim sposobem, w mojej ocenie najmniej skutecznym, jest próba sądowego odzyskania tej domeny. Jeżeli ta domena zawiera w sobie zarejestrowany przez nas znak towarowy, to mamy duże szanse ją odzyskać. Niemniej jednak jest to droga trudna, droga i w mojej ocenie mało skuteczna, dlatego że zanim uda się ją odzyskać, to już straci swoją wartość, przy założeniu, że nie jest ona kluczowa dla naszego biznesu. Choć gdyby była kluczowa, to zakładam, żebyśmy jej nie stracili. Na koniec, jeżeli masz problem ze sprawdzeniem, kto jest właścicielem Twojej domeny, wyślij nam ją na kontakt@rewizja.net, a sprawdzimy to bezpłatnie i postaramy się pomóc. Jeżeli zależy Ci na sprawnym i bezpiecznym rozwijaniu swojego e-biznesu, sprawdź inne filmy na naszym kanale. Cześć!